Jeżeli chcesz tanio kupić końsy, to nawet jeśli ci się to uda, to nie pomoże w żaden sposób w pozyskaniu tej karty. <laughs> Siema, z tej strony Domano, a to jest pierwszy film z serii Tanie, ale dobre, w której będę testować tanie składy, których koszt wykonania nie będzie przekraczać pięciuset tysięcy monet, a często będą one naprawdę taniutkie. I właśnie w dzisiejszym startowym odcinku przetestuję jeden z najtańszych złotych składów, jakie można zmontować, a jest to drużyna złożona z nieświecących kart z Ligi Angielskiej, której cena nie przekracza dziesięciu tysięcy monet na wszystkich platformach, formacja cztery jeden dwa jeden dwa i szybki rzut oka na karty. W bramce Foster, Rafael na prawej obronie, w środku Kabul oraz Kolker, lewa obrona to oczywiście Luke Shaw, środek Rodwell, prawa pomoc Moses, lewa pomoc Varela, ofensywna pomoc N'Zogbia, atak Welbeck oraz Aruna Kone. Ten skład jest zbudowany w miarę z tym, na co zwracałem uwagę w pierwszym poradniku dotyczącym podstaw gry w FIFA. Najsłabiej na papierze wygląda tutaj Rafael, bo nie jest on piekielnie szybki i do tego ma tylko sto siedemdziesiąt dwa centymetry wzrostu, ale za to środkowi obrońcy obaj mają ponad siedemdziesiąt tempa, ponad osiemdziesiąt cztery siły i ponad metr osiemdziesiąt osiem wzrostu, więc tutaj jest naprawdę dobrze. Ale tym, który najbardziej wyróżnia się na papierze, jest Jack Rodwell. To jest prawdziwa bestia. Wszystkie statystyki na karcie ocenione są na minimum siedemdziesiąt, a do tego ma on sto osiemdziesiąt osiem centymetrów wzrostu. Jego karta nie jest rzadka, pewnie przez to, że nie wyróżnia się on praktycznie w żadnym aspekcie gry, ale za to wszystko, co robi, jest na tym samym średnio dobrym poziomie i ta karta jest praktycznie bezwartościowa na rynku, a w meczu wygląda, jakby należała do zawodnika ocenion-, ocenionego co najmniej na osiemdziesiąt dwa. Drugim zawodnikiem, który wyróżnia się w meczu, jest Varela. Statystykami jest zbliżony nieco do legendy Paulo Futre, bo nawet ma tyle samo gwiazdek, sztuczek oraz słabszej nogi, ale nie mogę powiedzieć, że w meczu jest on od niego słabszy. Tym zawodnikiem gra się z lekkością, ma świetny dribbling, tempo i strzały, do tego nie daje on się wytrącać z równowagi i pewnie gdyby miał nieco wyżej ocenione podania, to jego karta miałaby overall nie siedemdziesiąt osiem, a osiemdziesiąt trzy, bo obecnie jego podania wynoszą tylko siedemdziesiąt jeden i to z pewnością one zaniżają jego całą ocenę ogólną i powodują, że ta karta nie jest jeszcze rzadka. Trzecim najlepszym zawodnikiem w tym składzie jest Danny Welbeck. Silny, szybki, ma niesamowite wykończenie w polu karnym i naprawdę mało różni się od swojego I F A, którego miałem raz okazję testować w składzie złożonym z samych I F ów. Trudno wierzyć, z jaką łatwością odnajduje się on w polu karnym. Co do samego składu, czuć podczas gry, że każdy zawodnik ma tutaj jakieś braki i trzeba wiedzieć, którym z nich na co można sobie pozwolić, bo tym składem nie można pozwolić sobie na intuicyjną grę na luzie, no chyba że rywal jest naprawdę słaby. Trzeba raczej przez cały mecz w pełni kontrolować wszystko, co dzieje się na boisku I w rękach bardziej doświadczonego gracza z pewnością może być to dość mocne narzędzie do ataku, ale na dłuższą metę granie tym składem mogłoby być męczące, zwłaszcza dla kogoś, kto wie, jak gra się kartami z najwyższej półki. Ale sprawiedliwie powiedzieć trzeba, że można złożyć o wiele, wiele więcej złotych składów złożonych wyłącznie z rzadkich zawodników, którymi grałoby się dużo, dużo gorzej. W sytuacji kryzysowej warto w trakcie meczu temu składowi zmienić formację na cztery trzy trzy i postawić na ataku Varelę, Welbecka i N'Zogbie, a w środku Mosesa, Rodwella i Aruna Kone, a do tego nastawić super ofensywę. To jest jak włączenie nitro w samochodzie i daje temu składowi solidnego kopa. Ja zastosowałem ten ruch dwa razy i kiedy miałem problem z wjechaniem do bramki rywalowi, to od razu poskutkowało. Nie będę oceniać poszczególnych zawodników, ale najlepsi, tak jak powiedziałem, są tutaj Varela, Welbeck i Rodwell, a samemu składowi, biorąc pod uwagę cenę, daję notę osiem i pół na dziesięć. Na dzisiaj to tyle, do zobaczenia wkrótce.